Witamy w kolejnym odcinku Bohaterów Historii. Tym razem będziemy opowiadać o niemieckim generale, projektancie fortyfikacji Hansie von Bichlerze. Hans Alexis von Biehler przyszedł na świat w tysiąc osiemset osiemnastym roku w Berlinie i również w Berlinie w tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym roku umarł. Od tysiąc osiemset trzydziestego szóstego roku swoją przygodę związał właśnie, swoje życie związał z wojskiem. Ukończył szkołę artylerii i inżynierii, służył w oddziałach pionierów, a w tysiąc osiemset czterdziestym piątym roku rozpoczął służbę w twierdzy w Szczecinie. I właśnie e, jeśli chodzi o fortyfikację, to właśnie tutaj rozpoczyna się jego e, przygoda ze służbą e, wojskową. Był również odpowiedzialny za budowę innych twierdz, nie tylko twierdzy w Szczecinie, ale również był szefem inżynierii w twierdzy w Moguncji, również był inspektorem inspektoratu fortecznego od tysiąc osiemset sześćdziesiątego piątego roku właśnie w państwie pruskim, a następnie w państwie niemieckim. Został generalnym inspektorem twierdz oraz szefem korpusu inżynierów i pionierów w państwie niemieckim właśnie po zjednoczeniu Niemiec. I właśnie to on zaprojektował szereg fortów, które budowano w państwie niemieckim, między innymi właśnie w twierdzy w Toruniu. Był projektantem fortów w takich miejscowościach jak Kolonia, Strasburg, Poznań, Toruń, Królewiec, Ingolstadt, Metz, Kostrzyn, Spandau, Ulm, Moguncja i Magdeburg. Twierdza Toruń powstała w drugiej połowie dziewiętnastego wieku, w takim sensie, jakim dzisiaj ją widzimy. Wówczas podjęto decyzję właśnie o budowie twierdzy na granicy niemiecko-rosyjskiej, a decyzję tą podjęto w tysiąc osiemset siedemdziesiątym drugim roku. Nowo powstała architektura forteczna miała odpowiadać na zapotrzebowanie ówczesnej sztuki wojskowej, zwłaszcza na wprowadzenie artylerii gwintowanej. Budowę twierdzy, nowoczesnej twierdzy w Toruniu rozpoczęto w tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym roku, a i pierwszy etap trwał aż siedem lat.
Twierdza w Toruniu tak naprawdę w momencie rozpoczęcia budowy i powstania planów fortyfikacji była już twierdzą przestarzałą i dlatego tak naprawdę rozpoczęto od razu kolejną modyfikację poszczególnych zabudowań i umocnień wojskowych. U progu pierwszej wojny światowej w Toruniu znajdowało się prawie dwieście budowli fortecznych, których wyposażenie, utrzymanie i budowa kosztowała ponad sześćdziesiąt milionów marek. Obiekty te były ze sobą doskonale skomunikowane, posiadały system nawadniający, odwadniający oraz własne ujęcia wody pitnej i miały wpływ na historię Torunia. Twierdza Toruń w czasie pierwszej wojny światowej nie była oblegana, nie tu toczyły się żadne walki z jednostkami rosyjskimi, a po kongresie wersalskim, po odzyskaniu przez Polskę niepodległości, twierdza Toruń została wraz z całym Pomorzem i Toruniem została przyznana Polsce. Polskie wojsko przejęło większość fortów, adaptując ją na cele koszarowe i magazynowe. I właśnie jeden z fortów twierdzy toruńskiej został zaprojektowany przez naszego bohatera. Był to między innymi fort czwarty, który został wybudowany w latach tysiąc osiemset siedemdziesiątego ósmego do tysiąc osiemset osiemdziesiątego czwartego roku jako trzeci z kolei fort toruńskiego pierścienia fortecznego. Fort czwarty był przeznaczony dla załogi liczącej dwie kompanie piechoty, czyli około pięciuset ludzi oraz obsługi czternastu dział średniego oraz piętnastu do dwudziestu dwóch dział ciężkiego kalibru. Łącznie w forcie mogło przebywać ośmiuset żołnierzy i oficerów. I właśnie w naszym materiale zdigitalizowaliśmy zdjęcia fortyfikacji twierdzy toruńskiej właśnie fortu czwartego. Dzisiaj w tym forcie mieści się muzeum, można zwiedzać, jak wygląda fort czwarty. W naszym cyklu Bohaterowie Historii pokazujemy różne postacie, które zapisały się w historii naszego województwa. Są tutaj również żołnierze pruskiej armii, którzy między innymi projektowali forty właśnie w Toruniu, ale są również polscy monarchowie, książęta, osoby duchowne, patrioci, żołnierze, którzy zapisali się w historii dzisiejszego województwa kujawsko-pomorskiego. Zachęcam do oglądania i dziękuję za uwagę.